Asiu, chciałem dopytać o ten rzut poporodowy, bo mówisz, że był taki rzut po porodzie.
Mhm. Tak.
To może powodować pewne obawy. Gdybyś mogła coś więcej jakby o tym opowiedzieć. Jak to wygląda?
Mhm.
Bo mówisz, że się spodziewałaś trochę.
Spodziewałam się. No, statystyki nie są zbyt korzystne tutaj dla kobiet planujących zostanie mamami. I mnie to po prostu spotkało. No, tak wyszło, że faktycznie ten rzut się pojawił. Ja miałam dość duże problemy z moją tą osłabioną lewą nogą. I tak naprawdę pewnie powinnam iść do szpitala, pewnie powinnam dostać sterydy, pewnie powinnam tam zaopiekować się tym swoim rzutem. No ale mój synek urodził się z wadą wrodzoną i ja zamiast być w szpitalu leczyć swój rzut, byłam w Centrum Zdrowia Dziecka diagnozować moje dziecko. Tutaj jest zawsze ogromny ukłon dla centrum robię z tego względu, że pielęgniarki mi go podawały, przystawiały, kąpały. Była mi ta pomoc potrzebna. Przetrwałam. Tak naprawdę no, gdzieś mój lekarz wspomaganiem mnie dosyć dużym witaminami, no wyszliśmy po prostu z tego rzutu bez konieczności podania sterydów.
Mhm. Ale to był długi rzut czasowy, jeżeli zapytam.
Kilka tygodni z tą nogą naprawdę było dość, dość słabo. Miałam dość mocno osłabione ręce. No, był czas covidowy, więc nie można było, ale wpuszczano mojego męża też, żeby mi trochę pomógł przy małym do tego szpitala. To był znowu ogromny stres. Ten wyzwalacz rzutów w stwardnieniu, poza tym, że byłam w połogu, to jeszcze dodał się właśnie stres związany ze zdrowiem Fiodora. Ale udało się to przetrwać, więc tak naprawdę no, spotkało mnie to, czego zazwyczaj najbardziej kobiety się boją.